Proszę Państwa, witam w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. No i tutaj Max Tym. Szanowny Panie Stanisławie, czy zgodzi się Pan z moją opinią, iż Jarosław Kaczyński, wprowadzając ustawę futerkową, kupił sobie u Angeli Merkel nietykalność na gorsze czasy? Myślę, że nie. Myślę, że Jarosław Kaczyński się przelicytował tutaj, że jeśli już chodzi o Angelę Merkel, naszą złotą panią, to być może liczył na to, że ona zapobiegnie wiązaniu wysokości subwencji unijnych z oceną stanu praworządności. No ale nie zapobiegła, bo Parlament Europejski przyjął rezolucję nakazującą powiązanie jednego z drugim. No i tutaj właściwie nie bardzo wiadomo, dlaczego naczelnik państwa tak się dla tej ustawy o ochronie zwierząt poświęca. Pan L. Hunter. Szanowny Panie Stanisławie, chciałbym się dowiedzieć, dlaczego Pana zdaniem ludzie starsi tak strasznie bronią słuszności wprowadzenia stanu wojennego. Za każdym razem, jak próbowałem dyskutować z babcią lub wujkiem, to słyszałem, że bardzo dobrze, że został wprowadzony, bo gdyby nie, to dopiero by było. No, może by było, może by było, ale warto przytoczyć taką informację, jaką podaje biograf Wojciecha Jaruzelskiego, pułkownik Kowalski, że były dwa takie wariantowe plany stanu wojennego, bo w ogóle takie ramowe, takie ramowe przepisy czy zasady wprowadzenia stanów wojennych to się wzięły jeszcze z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego, kiedy to podczas kryzysu karaibskiego Sowieci nie byli pewni, jak się zachowają społeczeństwa krajów socjalistycznych, czy przypadkiem nie staną po przeciwnej stronie barykady. Więc na wszelki wypadek, gdyby komuś się tak zachciało, to wprowadzono takie ramowe zasady stanu wojennego. I potem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku te zasady zostały zaktualizowane i w dwóch wariantach, łagodnym i takim surowym. Więc w wariancie łagodnym, no to myśmy to wiemy, ja to taki właśnie był wprowadzony wariant łagodny, a wariant surowy przewidywał blokadę całych miast i użycie lotnictwa i artylerii. Także to już rzeczywiście by było. Tam co nas uratowało? No uratowało nas przed tym drugim wariantem to, że nikt nie Właściwie nie było większego oporu, bo te strajki zostały właściwie do końca roku osiemdziesiątego pierwszego już wygaszone. No a potem już żadnego takiego poważniejszego oporu, który mógłby zagrozić władzy stanu wojennego, już nie było. Proszę Państwa, warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt, który nie jest może tak specjalnie podkreślany, mianowicie taki, że stan wojenny pokazał, iż polskojęzyczna wspólnota rozbójnicza była po pierwsze tak zaniepokojona, a po drugie tak już silna, że wystąpiła zbrojnie przeciwko niepodległościowym aspiracjom narodu historycznego, narodu polskiego. A dlaczego starsi ludzie? No cóż, być może, że wielu tak myśli, że to była, ten karnawał solidarnościowy, to była amerykańska dywersja, żeby właśnie tutaj się skonfrontować przy pomocy Polaków z Sowietami. A po drugie, to nie jest to tam całkiem tak pozbawione podstaw, ale po drugie to była, to jest ilustracja wpływu propagandy, bo co, cóż mówiła telewizja rządowa wtedy, zresztą innej nie było, no to, że to dobrze właśnie, że generał Jaruzelski nas uratował i tak dalej, i tak dalej. No, nic dziwnego, że ludzie przyjmują takie twierdzenia do wiadomości. Makripstick. Szanowny panie Stanisławie, czwarte przykazanie brzmi: czcij ojca twego i matkę twoją, abyś żył długo na ziemi, którą Pan Bóg twój, Pan Bóg twój da tobie. Albo po prostu czcij ojca swego i matkę swoją. Czy mowa tutaj jedynie o rodzicach biologicznych, a może także na temat opiekunów, którzy się o nas troszczyli, otaczali opieką i wychowywali, zakładając, że część jest tożsama z szacunkiem, a wielokrotnie można usłyszeć również od Pana, iż na szacunek należy sobie zasłużyć, to czy rodziców też to obowiązuje? A może szacunek i cześć należy się im bez względu na wszystko? Pytam, gdyż są na świecie ludzie, którzy na szacunek nie zasługują, ale są rodzicami. Jak powinny być te osoby traktowane przez własne dzieci? Pozdrawiam. No, częściowo chyba sam pan sobie odpowiedział, bo nawet niekoniecznie rodzice biologiczni, tylko opiekunowie, którzy się troszczyli, otaczali opieką i wychowywali. No, jeżeli ktoś otaczał mnie opieką, troszczył się o mnie i mnie wychowywał, No to byłbym niewdzięcznikiem skrajnym, gdybym nie był mu wdzięczny, przynajmniej nawet jeśli tam nie byłbym w stanie się odwdzięczyć, no to byłbym niewdzięcznikiem, gdybym ich przynajmniej nie szanował. No, chyba im się za to szacunek należy. Podobnie jak w przypadku rodziców biologicznych, to jest zwłaszcza wobec matki. Dlatego, że no, matka wszystko jedno, jak się potem zachowywała. Ale no, nie można zapominać, że matka usłużyła nam własnym ciałem po to, żebyśmy się pojawili na świecie. Więc no, chociażby z tego powodu powinniśmy być jej wdzięczni. A poza tym no, jednak większość matek, poza takimi matkami wyrodnymi, większość matek opiekuje się swoimi dziećmi, troszczy się o nie i stara się je wychować. Zdarzają się wyjątki. Zdarzają się wyjątki, które tego nie robią. Nie opiekują się swoimi dziećmi, czasami nawet dopuszczają się przestępstw na nich. No to ci na szacunek nie zasługują. Myślę, że Pan Bóg tutaj robi wyjątek, bo tak jak powiadam, no, są, muszą być powody do szacunku. W przypadku matki to oczywiste bardziej są, natomiast w przypadku ojca już mniejsze, chyba że on no właśnie się troszczy, opiekuje się i tak dalej, i tak dalej, żywi, ubiera, no to krótko mówiąc, wdzięczność jest cnotą. I to przykazanie o czczeniu ojca swego i matki swojej, to się właściwie prze, to jest taka przestroga przed niewdzięcznością. Pan Kadwit. Panie Stanisławie, jak zapatruje się pan na stosunki najjaśniejszej R P z oświeconym, zjednoczonym kalifatem brytyjskim? Czy mógłby pan zasugerować postawę wobec Zjednoczonego Królestwa dla rządu i obywatela? Pozdrawiam. No, myślę, że po pierwsze nie powinniśmy naśladować tutaj Zjednoczonego Kalifatu Brytyjskiego. No i tu jedną rzecz, którą rząd dobrej zmiany zrobił, to to, że wbrew nawet sugestii opozycji nie zgodził się na przyjmowanie kwot tak zwanych imigrantów, bo to są ludzie, którzy nie chcą pracować, tylko to są ludzie, którzy w większości, może są wyjątki, liczą na to, że będą mogli korzystać z socjalu, a więc z bogactwa wypracowanego przez innych. No to nie ma żadnego powodu, żeby się na to godzić, więc nie powinniśmy naśladować w tej kwestii Zjednoczonego Królestwa, natomiast w innych jak najbardziej, bo Zjednoczone Królestwo ma pewne zalety. To, jakby to powiedział Kukuniek, obok plusów ujemnych ma też plusy dodatnie.
Proszę Państwa, pan Krzysztof Piątkowski. Witam szanownego pana redaktora. Być może tym razem uzyskam odpowiedź, mianowicie, czy wszystkie kraje zrzeszone w Unii Europejskiej podpisały tak zwany traktat lizboński, czy też są kraje, które tego nie zrobiły lub podpisały się pod nim, ale pod pewnymi warunkami, na przykład, że nie wyzbywają się własnej suwerenności. Pozdrawiam serdecznie. Ja wielokrotnie o tym mówiłem, także nie pamiętam, żebym miał takie pytanie i to tam, za, ale mniejsza z tym. Otóż y, wszystkie państwa członkowskie Unii Europejskiej musiały ratyfikować traktat lizboński. Wszystkie. Dlatego, że bez tego, gdyby przynajmniej jedno państwo nie ratyfikowało, to on by nie mógł wejść w życie. Podobnie jak nie, wesz, nie wszedł w życie traktat konstytucyjny wcześniejszy, dlatego że jego ratyfikacji odmówiła Holandia i Francja. No ale traktat lizboński, który był modyfikacją trochę traktatu konstytucyjnego i traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, został ratyfikowany przez wszystkie państwa i wszedł w życie pierwszego grudnia dwa tysiące szóstego roku. Od tej pory istnieje Unia Europejska jako odrębny podmiot prawa międzynarodowego. Większość państw ratyfikowała traktat lizboński bez żadnych dodatkowych zastrzeżeń, z wyjątkiem Niemiec. Otóż jeden z parlamentarzystów, posłów do Bundestagu, już nie pamiętam jak się nazywa, ale bawarski poseł do Bundestagu, zaskarżył traktat lizboński przed niemieckim Trybunałem Konstytucyjnym w Karlsruhe, że on jest niezgodny z Konstytucją Republiki Federalnej Niemiec. Trybunał, rozpatrując tę sprawę, stwierdził, że wprawdzie traktat nie jest niezgodny z Konstytucją Republiki Federalnej Niemiec, ale uzależnił zgodę na ratyfikację tego traktatu przez prezydenta od uchwalenia wcześniej ustawy takiej organicznej, według której żadne prawo nie może wejść w życie na terenie Republiki Federalnej Niemiec bez zatwierdzenia go, bez uprzedniego zatwierdzenia go przez połączone izby parlamentu, Bundestag i Bundesrat. Jaki jest sens tego zastrzeżenia? I tak się stało. Jaki jest sens tego zastrzeżenia? Ano taki, że Niemcy mogą forsować na terenie Unii Europejskiej jakieś rozwiązanie prawne, które wejdzie w życie we wszystkich państwach członkowskich, a w Niemczech może nie wejść w życie, bo się Bundestag i Bundesrat temu sprzeciwią. To oznacza, że Niemcy jako jedyne państwo członkowskie Unii Europejskiej zachowują suwerenność. Pan Marek Kostecki. Szanowny panie Stanisławie, czy pana zdaniem ziści się nasz najgorszy sen? Komuna kiedyś powróci w takiej formie jak Związek Sowiecki. Pozdrawiam serdecznie. W takiej formie może nie. W takiej formie może nie, bo to nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Nie wiem, czy kogokolwiek by w tej chwili interesowało, nawet samych Rosjan, reaktywowanie Związku Sowieckiego. Oni jak mają ciągoty, to tylko nie dlatego, żeby tam tak żyć, jak to się żyło w Związku Sowieckim, tylko że wtedy się ich wszyscy bali. Wielu Rosjan lubi to, że ich się reszta świata boi. Nie wiem, do czego im to jest potrzebne, ale w każdym razie lubią. I w tym sensie żałują Związku Radzieckiego. Mam takiego przyjaciela, który był chyba, bo już przeszedł na emeryturę, prezydentem Międzynarodowego Związku Kolei. Jest taka organizacja od Odry do Władywostoku i tam miał takiego delegata z, z właśnie rosyjskiego, który ogromnie żałował Związku Radzieckiego i ile razy wspominał o Gorbaczowie, to zgrzytał zębami i to mnych ten Gorbaczow, aż iskry mu szły z gęby, więc tacy są. Właśnie dlatego. Natomiast jest całkiem możliwa recydywa komunizmu. Ba, nawet bardzo prawdopodobna. Po pierwsze dlatego, że przez Amerykę Północną i Europę przewala się rewolucja komunistyczna z użyciem proletariatu zastępczego w postaci feministek i zboczeńców. A po drugie, że na Zachodzie działają partie komunistyczne, a więc przynajmniej teoretycznie któregoś dnia mogą wygrać. No i w związku z tym recydywa komunizmu jest możliwa. Ona, on będzie trochę inaczej wyglądał, jak przypuszczam, niż tam w Związku Radzieckim. Zresztą w Związku Radzieckim też się to zmieniało, bo inaczej wyglądał komunizm w okresie N E P u, a inaczej w, okre- w latach trzydziestych, kiedy Stalin robił wielką czystkę. Także tutaj inaczej w Polsce wyglądał komunizm do pięćdziesiątego szóstego roku, a inaczej po pięćdziesiątym szóstym roku. Także oblicza komunizmu są rozmaite. Między innymi starsi ludzie pamiętają, że w latach siedemdziesiątych w ramach, że tak powiem, ostrożnego eksperymentowania z komunizmem pojawił się tak zwany eurokomunizm. Tam był taki włoski przywódca Enrico Berlinguer, no i oni tam ten eurokomunizm eksperymentowali z eurokomunizmem, tak zwany komunizm z ludzką twarzą. Stefan Kisielewski mówił, no dobrze, z twarzą, a co z zadem, że ze szponami i tak dalej. <laughs> Także ta twarz ludzka to była, widać, że to była taka przyprawiona maska. Więc recydywa komunizmu jest zawsze możliwa i co więcej, teraz nawet bardziej prawdopodobna niż kiedykolwiek. Natomiast on prawdopodobnie będzie, i no zresztą o, jak w Stanach Zjednoczonych wygrałby wybory prezydenckie pan Biden, no to byśmy wpadli z deszczu pod rynnę prawdopodobnie, bo on, jak on, on to taki, ja, według mnie to jest taki Borys Jelcyn w ostatnim stadium, ale wśród tam jego otoczenia to jest bardzo dużo właśnie takich komunistów z czarnymi podniebieniami. A Stany Zjednoczone są naszym najważniejszym sojusznikiem, więc dlatego mówię, że możemy wpaść z deszczu pod rynnę. Pan Paweł Warzyński. Witam, ponieważ kiedyś kręcił się pan blisko Sejmu i był nawet członkiem Trybunału Stanu. Czy spotkał pan na swojej drodze kiedyś na przykład księdza Piotra Pawlukiewicza, który był kapelanem parlamentarzystów? Pozdrawiam i dziękuję za odpowiedź. No ja znam księdza Piotra Pawlukiewicza. Teraz to on już jest takim kapłanem dostojnym, nawet nie wiem, czy jaką ma rangę, czy, czy prałata. Natomiast jak ja go poznałem, to jeszcze był takim księdzem młodym, bardzo zresztą przebojowym. No i kiedyś mnie zaprosił na pielgrzymkę do Częstochowy, to znaczy do wygłoszenia wykładu w drodze. No i ja y, miałem w jednej grupie pielgrzymkowej, tu w tej grupie studenckiej w Warszawie, wygłosić taki wykład podczas marszu, ale jak się inne grupy dowiedziały o tym, to też poprosiły mnie, żebym im też ten wykład wygłosił. W rezultacie całe szczęście, że miałem wygodne buty, bo przeszedłem tego dnia trzydzieści pięć kilometrów. Także potem jak wróciłem do domu, to byłem taki, miałem takie zakwasy, że <laughs> prawie nie mogłem wysiąść z samochodu. Ale księdza Piotra Pawlukiewicza oczywiście znam. Tutaj z Big Panda. Wielce szanowny panie Stanisławie, czy mógłby pan trochę opowiedzieć o genezie powstania telewizji ASME, na kanał której regularnie wpływają materiały ze spotkań z panem? No, Takie były początki, że pan Krzysztof Pawlak, który jest właścicielem telewizji ASME i jej, że tak powiem, pomysłodawcą, nagrywał ze mną najpierw takie, jakby tu powiedzieć, no płytki takie, takie kasety. I, no i tam wielu ludzi to kupowało te kasety i od tego się zaczęło. A potem na spotkania ze mną pan Krzysztof Pawlak jeździł, no i tam nagrywał cały przebieg tych spotkań. Niezależnie od tego nagrywamy cotygodniowe takie felietony i pytania i odpowiedzi, ale zaczęło się to od tych właśnie kasetek takich. Także no już ładnych parę lat to działa. Także materiały ze spotkań też. Mieszko Pierwszy. Czy nie uważa pan, że Rafał Ziemkiewicz to zwykła świnia jest? No nie uważam, tak. Skądże znowu? Ja bardzo lubię pana Rafała Ziemkiewicza i cenię go. Poznałem go jeszcze w latach osiemdziesiątych, kiedy był studentem, ale już wtedy zdradzał niepospolite zdolności. Był autorem książki, powieści, o ile dobrze pamiętam, Szosa na Zaleszczyki. No i ta powieść zdradzała wielki talent literacki. I potem jeszcze kolegowaliśmy tam w Unii Polityki Realnej. Jeszcze pan Rafał Ziemkiewicz był autorem piszącym do Najwyższego Czasu, wtedy kiedy ja byłem redaktorem naczelnym i później też. No i później tam te polityczne drogi się rozeszły, ale koleguję nadal z panem Rafałem Ziemkiewiczem w kapitule Nagrody Literackiej imienia Józefa Mackiewicza. I pan Rafał od samego początku jest członkiem tej kapituły, bardzo zresztą takim, no, znaczącym. Także nie jest zwykłą świnią, nie uważam tak, żeby był zwykłą świnią, w ogóle nie przyszłoby mi to do głowy. A tu pan Mieszko Pierwszy uzasadnia, dlaczego takie podejrzenie powziął. Po wprowadzeniu piątki dla zwierząt odgrażał się w pisowskiej telewizji Republika, że to jego ostatnia wizyta u nich. Długo nie wytrzymał, kiedy z T V Republika wyrzucono jedną z dziennikarek i wiceszefową zarazem Annę Nartowską za krytykę poczynań PiSu. Pomyślałem, że Teraz to na pewno Ziemkiewicz przestanie bywać w tej redakcji. Jakże się pomyliłem, dalej tam łazi i opowiada swoje farmazony. Czy chodzi mu o te parę srebrników, które tam zarobi? Ja nie wiem, czy on tam zarabia, bo ja w swoim czasie też bywałem w telewizji Republika. Tam mnie zapraszali do rozmaitych programów, ale oni mi nie płacili. Oni mi nie płacili, to w ogóle o tym nie było mowy, że oni mi będą płacić. Więc ja oczywiście korzystałem z takich zaproszeń, dlatego że wszystko jedno w jakim medium, jeżeli mogę wygłaszać to, co ja uważam, mogę mówić to, co ja chcę, no to dobrze, bo właśnie takie jest zadanie publicysty. Być może, że motywacja pana Rafała Ziemkiewicza jest taka sama. I tym optymistycznym akcentem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi i do zobaczenia przy cyklu następnym. No i proszę Państwa, dowiedziałem się, że ksiądz Piotr Pawlukiewicz zmarł. To bardzo smutna wiadomość. Jak mówię, znałem go od dawna i bardzo go sobie ceniłem jako księdza właśnie, który był taki no, trochę odmienny od innych w każdym razie, ale na plus.